Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem KaMaL, a to jest ósmy odcinek z naszej serii Zagrajmy w GTA 5. Aktualnie, moi drodzy, jadę na jedno z przygotowań do napadu, no bo jak pamiętacie, żeby ten napad zrealizować, to potrzebujemy kilku rzeczy, między innymi furgonetkę firmy Bugstars i właśnie w tym momencie się po nią udaję. Miejmy nadzieję, że nie będzie jakichś tam większych kłopotów. Dobra, ukradnij i podstaw furgonetkę Bugstars, okej. Nie wiem w sumie, gdzie by tu stanąć, czy podjeżdżać tam i wjeżdżać na Hama, czy jakoś. Bo Lester mi napisał SMS-a, żebym albo się zakradł od tyłu, albo się nie patyczkował i się wpierdzielił na pełnej. O, chyba ochrona, co? Możliwe. I oni się tu zatrzymują, czekajcie. Jakie ja mam w ogóle bronie? Trochę średnio z tymi broniami. Dobra. Co się będziemy pieścić? <laughs> Dzwońcie po gliny. Dobra. A tam żadna ochrona, synu. Bierzemy furgonetkę i o, to jest zepsuta, okej. Czyli tą nie pojedziemy, tą chyba musimy zajewanić. Jakaś ochrona mnie tu tyra? Chyba nie, dobra. To lecimy w takim razie, moi drodzy. Zgub gliny, no oczywiście. Dobra, to spadamy, moi drodzy. Okej, widzę, że gliny stamtąd jadą, ale jak w miarę szybko uciekniemy sobie tu za ścianę. Dawaj, dawaj, Michael! Dobra, okej. Tu powinni mnie zgubić, wydaje mi się. Dobra. Nie powinni nas raczej już gonić. No dokładnie, patrzcie, gdzie oni są. Zaraz mnie zgubią. Dobra. Wow, znowu ścina gry, wybaczcie. No ale, no cóż, nie moja wina. O kurde, radiowóz jakiś jedzie. Michael, cofaj, cofaj, cofaj. Dobra, no mówię, za chwilę powinniśmy ich zgubić, wydaje się, no. Dobra, jest, mamy to, super. No i okej, także lecimy odstawić tą furgonetkę czy vana firmy Bugstars na miejsce, no bo jak pamiętacie, mamy się podszyć pod firmę właśnie do dezynsekcji, tak? Dezynsekcji, dezynfekcji? Jak to było? Nie pamiętam. Czy deratyzacji w ogóle? A, cholera wie już. <laughs> Tak, nie, Bugstars, czyli do robaków, czyli to jest dezynsekcja, tak? Jak do robaków. No tak, to jest dezynsekcja, czyli dobrze powiedziałem. Za pierwszym razem. Łe, panie, nie wymuszaj pan pierwszeństwa. Tak, wiem, że on miał jechać pierwszy. <laughs> Ale to jest GTA, ja mam tu zawsze prawo pierwszy pojechać. Fajna muza, ale niestety muszę ją zakłócać. A szkoda, posłuchałbym sobie, no ale trudno. Jesteście zmuszeni słuchać głosu mego, a muzyka musi być dosyć mocno w tle, ale spoko. Dobra. Podejrzewam, że musimy tą furgonetkę do magazynu odstawić, przynajmniej no, tak mi się wydaje, raczej nie na chatę Michaela. <laughs> Nie wydaje mi się. Dobra, i tam jeszcze mamy kilometr, no spoko. I moi drodzy, będziemy musieli jeszcze drugie przygotowanie ogarnąć, no bo tak, mamy te furgonetki, to jest jedno, znaczy tą jedną furgonetkę, czyli ten cały sprzęt firmy Bugstars mamy już, ale jeszcze jedna rzecz, tam była, tylko nie pamiętam jaka, czy to były bronie?
Nie pamiętam dokładnie, to chyba były bronie, wydaje mi się. Możliwe, że to były bronie, bo właśnie jakoś tak średnio pamiętam, ale chyba tak. Dobra. W takim razie... Łe. W takim razie odstawimy tą furgonetkę, moi drodzy, i zabierzemy się właśnie za te drugie przygotowanie, jeśli w ogóle będzie dostępne. Ale czy zrobimy w tym odcinku napad, to nie wiem. Wydaje mi się, że nie, bo te przygotowania też nam trochę zajmą, no ale zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie w praniu. Okej, ukończono sprzęt Backstars, stonka samochodziana, nie wiem, co to miało znaczyć. Jakbym miał zdobyć tą nagrodę. Dobra. No i teraz pytanie, czy ktoś się do mnie odezwie? A, do Lestera dzwonimy, dobra.
All right, Lester, we got a pest control van.
Good. I've got a line on the knockout gas. It's made in some lab on the coast, but two shipments a day come through the city from the northeast, taking it to the airport.
All right, I'll see if I can jump one.
No dobra, czyli będziemy musieli przechwycić to tylko. Przechwyć gaz. Aha, okej, czyli mam to pokazane. Dobra, moi drodzy. Także myślę, że musimy sobie zajewanić jakąś furę w tym momencie. Tylko pytanie, jakie by sobie to autko wziąć, jakieś takie może sympatyczne. Niektóre elementy ekwipunku coraz przemieszczają się po mieście, aha. Dobra, może weźmy sobie to auto, to jest taka chyba podróba jakiegoś Mustanga. Kurde, alarm zawył, dobra, trudno. <laughs> Okej, tak sobie jeszcze tylko na mapę zerknę, gdzie to jest właściwie przygotowanie do akcji. Tu, o, a tam nie byliśmy, tam jest mapa nieodkryta. Okej. Dobra, mam tylko nadzieję, że policja mnie nie złapie, ale nie, spoko, nie ma już alarmu, także będzie okej. To na online muszę przyznać strasznie łapią, że jak ukradniecie auto na ulicy, to kurde policja wam spokoju nie da, nie? To po prostu będą was tak gonić. Dlatego w online mimo wszystko, jakkolwiek to śmiesznie nie brzmi, opłaca się być legalnym. <laughs> Dobra. Wow, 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 jak miotło mną, co jest? Kurde. Miota tym autem strasznie. Dobra. A widzę, Michael, że zapłaciłeś za cały obrotomierz, to zużywasz cały obrotomierz. <laughs> A to jest śmiechowe, patrzcie, on ma 8000 obrotów na silniku, 7,5. Jeszcze nie zmienia biegu, chyba dopiero na 8 dopiero, ja pierdzielę. Przecież to jest takie zużycie silnika. Dobra, i widzę, że mamy ten sprzęt już tutaj. Okej, zaraz to ogarniemy. Wow, znowu ścina, wybaczcie. Ło, shit! Jak mnie zgniótł skubany. Dobra. Ostro. Czemu ja tam mam kropkę czerwoną? Nie, to jest to. Dobra. Okej. Dobra, pomyliły mi się te... Zabiję mi tego gościa, co trzeba, ale trudno, dobra. Okej, także wysiadka, panowie. Dobra, zgub gliny, no tak, standardowo.
No, tylko to jest teraz dobre pytanie, jak ja mam to... Ej, nie widzą mnie. <laughs> Nie widzą mnie autentycznie, patrzcie. Okej, dobra, to skitramy się tutaj, poczekamy może. A tak, bo ja jestem pod tym mostem. Znaczy pod wiaduktem, to faktycznie mnie nie widzą. No dobra. Helikopter sobie odleciał, to myślę, że możemy w tym momencie, czekajcie, ja sobie jeszcze tylko odznaczę ten cel i pojedziemy dalej i powinniśmy za chwilę tych gości chyba już zgubić. Halo, pany policjanty, dajcie sobie O, zawraca! O shit, o shit, o shit. Michael, cofaj, cofaj. Cofaj! Kurde. On jest na górze chyba. Nie, nie jest na górze, aj shit. Jakieś auto mnie z tyłu zablokowało, kurde. No niestety, to jest ta wada grania z pierwszej osoby, moi drodzy. No kurde, spadaj. No patrz jak skubany. Dobra, pojedziemy tędy może. No jak mnie spycha tam cieć, kurde, spadłowa. Ja pierdzielę, no i kolejny. Skroju! Nie, no mówię, to jest ta wada grania z pierwszej osoby. Dobra, czekajcie. Jak to teraz uciec tak taktycznie w miarę? Dobra, coś zaraz pokombinujemy, bo na autostradzie trochę średnio uciekać. Kurde. Najgorzej, że nie wiem jak do nich strzelać. Musimy jakąś drogę, moi drodzy, tutaj obczaić. Kurde, nie, on tak nie strzela, nie ma takiej opcji w ogóle. Jak mi pcha tam koleś od tyłu. W lewo czy w prawo jedziemy? Nie wiem, ja bym zjechał z tej autostrady przede wszystkim. Dobra, jedziemy tędy. Okej. No powinni nas zgubić za chwilę, wydaje mi się. Na singlu akurat policja dosyć łatwo się gubi. Także powinni nam za chwilę odpuścić. Może w jakąś uliczkę wjedźmy, albo ten teren budowy. To będzie dobre. Czekajcie, zawsze warto wjeżdżać w te szare uliczki, bo tam policja zazwyczaj nie zagląda. Także wiecie, o! I to jest dobre miejsce, patrzcie, skitramy się tutaj. O, i super, i tu nie powinni mnie znaleźć. Dobra, dobra, dobra kryjówka. To mi siadło, to mi siadło, dobra. Także poczekamy chwilę, aż nas zgubią, mam nadzieję, że nas zgubią, no ale nie widać mnie tu nawet z głównej drogi, więc nie powinno być z tym większego problemu. Jakieś radyjko bym włączył, ale do pościgu nie pasuje. Dobra, jest. Podrzuć furgonetkę do fabryki ciuchów, no i elegancko. Mamy muzyczkę jakby wiecie z misji, z napadu. W online są fajne soundtracki, jeśli chodzi o przygotowanie do napadu. Muszę przyznać. Są naprawdę dobre. Dobra, to co, moi drodzy, lecimy i to będzie chyba już wszystko do tego napadu, wydaje mi się, bo tak, no mieliśmy mieć ten gaz, mieliśmy mieć ten sprzęt tej firmy dezynsekcyjnej, no i mamy chyba już wszystko tak naprawdę, więc może i faktycznie zrobimy jeszcze napad w tym odcinku. Byłoby fajnie, nie powiem, że nie, ale zobaczymy, jak to w praniu jeszcze wyjdzie, czy faktycznie ten napad dzisiaj zrobimy, czy nie. Dobra, daj tam mi tu jakąś muzyczkę. O, West, albo nie, czekajcie, włączmy sobie, nie wiem, o, niech będzie, o, to mi się podoba, dobra, pasuje do klimatu.
Dobra. Nie będę was męczył moją ulubioną stacją w tej grze. <laughs> Polecimy sobie czymś, co wszyscy polubią. Dobra. Ale mnie kusiło, żeby walnąć ten motocykl, ale dobra. Ja zawsze... O kurde, autobus! Wow, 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 Michael, stop! O shit. Tożem zarył słup, dobra. Ale spokojnie. Nie potrzebujemy tego auta w dobrym stanie. Dobra. Okej. Jesteśmy na miejscu, moi drodzy. Dobra. Wysiadaj, Michael, jeszcze pewnie do Lestera dzwonimy.
Hey, Lest, I got the good night gas.
That's everything we need. I'll put out word that the score's ready to go.
Ej kurde, kolejna ścina, wybaczcie. Ej, chyba robimy ten skok, moi drodzy, bo się przewija czas. Robótka u jubilera, dokładnie, samo się odpaliło.
Now, we all know why we're here. We've got a store to take. The plan is simple, elegant. Listen to Lester, pay attention to the information he gives you, and we'll all make a buck. If things go bad, you know the drill. This wasn't organized. We don't know each other. We got caught up in a robbery and acted in self-defense. But it's not going to be an issue because everything's going to go just fine.
The alarm system is easy. Now, if I didn't need to be running things, I could have it offline myself, no problem, but you should be able to get us a pretty decent window. How decent depends on the job you do. Now, once it's down, you signal Michael, he makes the call.
Things look good. We should be able to drop a present right through the air vent on the roof. Everybody goes to sleep, no problem. We take our time. If we run into trouble, we move quickly and with force. Any questions? No? Let's go.
No to zaczynamy, moi drodzy.
Frank, you're with me. Paige, you're in the truck with the bikes. Eddie, Norm, you got the van.
Okej, wsiąść do samochodu. No dobra, także my jedziemy z Franklinem.
See you on Little Portola, people. Initials only from here on out. Waiting on you, kid.
No dobra, udaj się do jubilera, no to lecimy, moi drodzy. Okej, będzie pierwszy napadzik w grze, moi drodzy. No bo oczywiście myślę, że nie będzie jakimś ogromnym spoilerem, jeśli wam powiem, że napadów będzie o wiele więcej.
All right, you got it down?
I got it.
Because you use too much gas on these guys, you'll kill them.
Well, shit, don't blame me the way these canisters is mixed.
Just be careful.
Yeah, okay.
Listen, I stuck my neck out for you here.
Man, you don't need to tell me that shit again.
I got faith in you, F, but you're unproven.
Unproven? For real. So I didn't prove myself when I jumped off the back of that yacht on the highway, huh?
Yeah, but these guys don't know you. They see some gangbanger with a happy trigger finger. They got money and their freedom on the line.
I ain't gonna fuck this up, man.
Good. I got enough shit to worry about.
Hey, Mike, you worried? Did you pick the wrong people to come along on this?
Remains to be seen. We'll have a good driver waiting outside with bikes, and they'll lead you out of there. The hacker should earn their paycheck by getting us longer inside, but the gun? Questionable.
Well, everyone in the store's gonna be out. You won't need no crowd control.
Maybe, but they're still part of the team. They cost us, I'll regret it. All right, this is it up there. There's a way through the site, up to the roof.
Man, we went over this. I'm cool.
Dobra. Nie no, ja tam Michaela rozumiem, no pierwszy napad z zupełnie nowymi ludźmi, więc...
All right, when the gas is in the ventilation system, give us the word.
For sure, man. I got it.
Okej, no i mamy przełączenie na Franklina, udaj się na dach, dobra. Tu oczywiście już byliśmy też wcześniej, ale nie sądziłem, że my już tak szybko pierwszy napad zagramy, powiem wam szczerze.
Hello? Exterminators here! Hey, there ain't no one around.
Okej. No to dobrze.
That suits us. Come on, get up to the roof.
Dobra. No powiem wam, że naprawdę, kurczę, zdziwiłem się, że już w ósmym odcinku lecimy z pierwszym napadem.
Hey, shoot!
Myślałem, że zagramy go, nie wiem, w 10., 11. Także muszę przyznać, że dosyć szybko poszło. Nie spodziewałem się, że aż tak wcześnie ten pierwszy napad sobie rozegramy. Dobra. Oczywiście ja ten napad znam na pamięć, więc nie będę też się nim aż tak bardzo no, podniecać, jakbym chciał. No ale no, mimo wszystko, no nie ma co ukrywać, że...
Almost there.
We're in position, waiting on your signal.
Just gotta get where I can throw this.
Nie ma mimo wszystko co ukrywać, że przecież no jest to genialnie zaaranżowane. Dobra, no ale tak jak mówię, no znam to już jak własną kieszeń, więc nie będę się tym jakoś specjalnie podniecał, dobra.
I got an angle.
Okej, teraz najgorszy moment, moi drodzy, bo mam tego 5 i za cholerę nie wiem, jak tym rzucić, żeby trafić.
Hey, kid, something go wrong?
Man, just give me a minute.
Jest, dobra, za drugim razem, okej, siadło. <laughs> Ale zawsze mam z tym problem, powiem wam szczerze, nie? Zawsze, naprawdę.
That was it. They going out.
You love her.
Well, I love her a lot. I wasn't thinking it was...
Well, think about it like this. I mean, I always say that... <sighs> I told him to fix that goddamn AC!
What's going on? Let's go.
Organizacja 1000 na 10.
Let's do this! Come on! Following your lead.
Dobra. Okradnij biżuterię, lecimy, lecimy. Oczywiście musimy wziąć jak najwięcej, wiadomo. Ale z tego co pamiętam, im lepszego mamy hakera, to tym więcej biżuterii możemy ukraść. O właśnie.
90 seconds? All right, that's why we pay you what we do. With a window like this, we should be able to strip the joint.
Dokładnie.
Come on!
Także widzicie, moi drodzy, akurat jeśli chodzi o hakera, no to opłacało się wziąć jak najlepszego.
This is a classy joint. Grab it and move! Let's go! Screw these rich pricks. Hey, asshole! Most of your cut is sitting on the fucking floor!
Screw this, man. It don't matter if we lose some, right? Who made this shit so small?
Kurde, panowie, zbierajcie wszystko.
All right, that's our target.
Dobra, mamy.
Keep it up, see how much we can get.
Mamy wszystko. No to lecimy w takim razie.
We got what we could. Let's go.
So for the last time, move it.
Man, get the fuck out my face.
You forget 1,000 things every day, pal. Make sure this is one of them. I'll see you at the river. Go.
Let's go, come on.
Okej, lecimy. No i teraz gramy jako Franklin. O matko, jazda motocyklem z pierwszej osoby w takim hardkorowym wydaniu. No dobra, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Miejmy nadzieję, że pójdzie jak najlepiej. Ja pierdzielę, ale nie, sram się trochę przed tym. Ja pierdzielę, boję się, boję się, ale jedy, czuję się jak w jakimś naprawdę filmie akcji. Tylko że niestety to ja tu steruję, wow! Dobra, damy radę, damy radę. Dawajcie panowie, lecimy, lecimy. Mam 4 gwiazdki na karku, niedobrze. Okej, tu będzie teraz największy problem. Wow, dobra.
G crashed his bike, man. That's what happens when you working with fools.
O kurde, no i niestety. Jeden z naszych się rozbił, ale mamy torbę z jego kasą, także dobrze. Bo moi drodzy, to jest też taki bajer, że mogliście nie złapać tej torby z pieniędzmi. I mogliście mniej kasy zgarnąć. Także to jest też istotne. Kurde, ale to jest naprawdę epickie. Okej, tą trasę też znam, bo tu niejednokrotnie bywało się na online oczywiście. Robiło się tu też jakieś wyścigi podziemne. Dobra, lecimy. Ale tu mam dosyć dużo FPS-ów i fajnie się gra. O, żeby głową nie zaryć. Ale ja pierdziel. Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Trochę za bardzo się rozpędziłem i straciłem trochę kontrolę nad motocyklem. Dobra, dobra, ale patrzcie, jak ten napad w ogóle szybko poszedł, nie? To była tak zorganizowana akcja 7 minut, moi drodzy. Strasznie szybko. Dobra, ale cieszę się, że ten gaz udało mi się wrzucić za drugim razem, bo powiem wam, nigdy mi się nie udało tego zrobić za pierwszym razem, nie? Przechodziłem grę 2 razy i zawsze miałem z tym problem. Wow, dobra, ostrożnie, ale z pierwszej osoby jedzie się genialnie na tym motocyklu.
Bike team, the plan hasn't worked. Cops are waiting for you in the LS River. We're here, but be ready.
Okej. I teraz, moi drodzy, mamy epicką scenę. Przełączamy się w tym momencie na Michaela, no właśnie, i musimy tutaj pomagać naszym na motocyklach.
Don't worry, I got you. Keep going. I'll get to work on the cops with these bull bars. Fuck you, asshole.
Staram się, staram się, panowie. Dobra, dostał.
Back the fuck off!
Dobra, na razie ładnie idzie.
More cops, look out!
O, żeby ich nie przejechać, uwaga.
Oh, no you don't!
Okej, ładnie.
I could have got out of the truck before we attacked a convoy of cops.
Dobra, moi drodzy, widzę, że powoli dojeżdżamy do celu. Ale mamy kolejnych gliniarzy oczywiście. Kurde, widzę, że jednemu tam już motocykl dosyć tymi. Nie wiem, czy to nie Franklinowi przypadkiem.
Two bikes? What the hell happened?
Man, dude crashed before he got in the tunnels.
Ah, shit! I should have paid for a better gunman! What happened to his part of the score?
I managed to pick it up.
All right then, good work.
No i dobra, jesteśmy.
F, let's do this. Lester's around the corner at the lockup.
No okej, uda się do kryjówki, no to lecimy. Policja nas nie goni, wszystko zgubione, genialne. Dobra. I zobaczcie, że mówię, ta akcja trwała 9 minut zaledwie, moi drodzy. No oczywiście to nie mogło trwać dłużej, no bo wiadomo, wyszłoby nieprofesjonalnie.
Oh, man.
Genialnie, naprawdę.
I thought I was gonna be stuck to that bike.
Yeah, I thought you were gonna be stuck under a cop car.
There gotta be more dudes waiting around that way. We did not just get away with that shit, did we?
You know what? I think we did.
Ah, man.
Oh yeah, we did it, baby! We did it!
Fuck! Woo! I might just be able to send my kids to college.
It was a good takedown. Here's to the first of many.
All right, people. We need to split up. They're gonna be looking for a crew.
I'll wire your cuts when the rocks have been sold.
That shit was crazy, dog. So what now?
We get out of here. Keep our heads down.
Hey, you did good, kid. What'd I tell you, Lester, huh?
Mm-hmm.
All right, look, everybody take off. Hey, Franklin. Listen, Lester and I got some things we gotta clean up. I want you to stop by the house a little later on. We'll celebrate, all right?
All right.
Okay. Huh?
Mm-hmm.
Oh, man. We're back in action.
No i dobra, moi drodzy, także pierwszy napad w grze zaliczony. Fajnie, fajnie, skok ukończony, robótka u jubilera. 100%! O kurde, zarąbiście. Dobra. Mamy tu też jeszcze opisane wszystkie dole i tak dalej. Dobra. Oczywiście przede wszystkim wiadomo, musimy spłacić madraca, dopiero później coś zarobimy. Dobra, kontynuuj. I z tego co pamiętam, albo i nie.
I don't care if you got money now. Don't you get it? That ain't what I was looking for. Not then, not now, not ever.
I know it ain't important. Just let me take you somewhere nice, all right?
Where are you? Are you in a strip club? Grow up, stop looking for the easy way.
Tanisha, I gotta go, all right? I'ma change, I promise. You won't even recognize me.
Dobra, dobra, wyjdźmy stąd, bo zaraz YouTube będzie się do mnie pruł i to dosyć ostro, także myślę, że spotkajmy się u mnie, Forsa trafi niedługo na twoje konto, ale Lester musi ją jeszcze wyprać. Dobra, moi drodzy, powiem wam tak, w tym odcinku działo się już strasznie dużo. Wiem, że może nie jest on najdłuższy, ale myślę, że na tym sobie już skończymy, bo wydaje mi się, że na kolejną misję nie ma już po prostu wystarczającej ilości czasu. Dlatego myślę, że to będzie dobry moment, żeby odcinek zakończyć. Także, no cóż, no tak jak mówię, no i tak się trochę w tym odcinku działo, nie? Pozwólcie, że jeszcze sobie tylko zerknę. Franklin ma niby jakieś dwie misje, ale ja się zastanawiam, jakie to są te dwie misje. Garaż na Grove Street to jest w ogóle, okej. <laughs> Taki minimalny spoiler na Grove Street to też trafimy w tej grze. Dobra, moi drodzy, ale mówię, myślę, że możemy sobie zakończyć. Także mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z GTA 5, gdzie to udamy się do Michaela. Na razie!